Zadanie 15. Ciąg A od n określony dla każdej liczby naturalnej n większe równe 1 jest arytmetyczny. Różnica tego ciągu jest równa 2. Znaczy to tyle, przypomnę, że każdy następny wyraz jest o 2 większy od poprzedniego oraz A8, ósmy wyraz ciągu, jest równy 48. To ile jest równy czwarty wyraz tego ciągu? Dobra, A8 jest 48. A8 jest 48, to jest ósemka. Różnica jest równa 2. To można by powiedzieć tak, że w takim razie ten ósmy wyraz bierze się stąd, że do pierwszego wyrazu 7 razy dodano różnicę. Tak, czyli to 48 wzięło się stąd, że do pierwszego wyrazu dodano 14. Stąd pierwszy wyraz musiał wynosić 34. A pytają o czwarty wyraz. Więc skoro pierwszy to był 34, to jest pierwszy. <laughs> Zaraz, o który pytają? O czwarty. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. No to tutaj jest 36, 38, 40. Oto nasze A4. Czy jest taka odpowiedź? Pewnie, że jest. Pod literką D.